Dzień dobry albo nawet dobry wieczór Państwu szanownemu. W ostatnich dniach, oprócz naruszenia przestrzeni powietrznej Tajwanu, które miało zostać dokonane przez samolot wielozadaniowy piątej generacji J dwadzieścia, należący do sił powietrznych chińskiej Armii Ludowo-Wyzwoleńczej, miało miejsce jeszcze co najmniej kilka innych wydarzeń, które wywołały zrozumiałe zaniepokojenie władz Tajwanu, nazywanego przez rząd w Pekinie bardzo konsekwentnie zbuntowaną chińską prowincją. Wprawdzie władze Tajwanu od pewnego czasu coraz bardziej odcinają się od tradycji Kuomintangu, jak również generalissimusa Chiang Kai-sheka, który został pokonany w wojnie domowej w Chinach w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku i został zmuszony do ucieczki na Tajwan, gdzie otrzymał daleko idące wsparcie od Amerykanów. Jednakże państwo znane jako Tajwan nadal traktowane jest przez Chińczyków z kontynentu jako wróg. Wynika to chociażby z oficjalnej nazwy państwa ze stolicą w Tajpej, które posługuje się nazwą Republika Chińska, co jest traktowane przez Chińczyków z kontynentu jako zapowiedź planów mieszania się Tajpej w wewnętrzne sprawy kontynentu. Warto natomiast podkreślić, że jednym z elementów sił zbrojnych Tajwanu, który jako pierwszy będzie musiał stawić czoła ewentualnej agresji Chin, jest tajwańskie lotnictwo. Stan tego ostatniego w ostatnich latach jest niezbyt dobry, czego dowodem jest wypowiedź jednego z emerytowanych generałów tajwańskiego lotnictwa wojskowego, który stwierdził, że Chińczycy z kontynentu mogą w praktycznie nieskrępowany sposób zbombardować pałac prezydencki w Tajpej, a siły powietrzne Tajwanu nie będą w stanie nawet zareagować. Deklaracje te zdają się potwierdzać ostatnie poczynania Chińczyków z kontynentu, którzy podczas zakończonych niedawno ćwiczeń, o których więcej możecie posłuchać w jednym z ostatnich wydań lotniczego przeglądu tygodnia, jest to numer sto piętnasty, mieli dokonać naruszenia przestrzeni powietrznej Tajwanu z wykorzystaniem ciężkiego samolotu bojowego piątej generacji J dwadzieścia, który nie został wykryty przez tajwańskie stacje radarowe. Zresztą J dwadzieścia jest jednym z pierwszych samolotów piątej generacji produkowanych przez Chiny, które obecnie rozwijają także inne platformy tej generacji, takie jak J trzydzieści pięć, które w polskich mediach zostały bardzo szybko określone chińską kopią F trzydzieści pięć. Nieszczęście polega na tym, że poziom dostępności J trzydzieści pięć kształtuje się nieco lepiej, przynajmniej według chińskich deklaracji, niż poziom dostępności platformy znanej jako F trzydzieści pięć. Oprócz tego Chińczycy na dużą skalę rozwijają także liczne platformy bezzałogowe oraz maszyny generacji szóstej. Zwłaszcza na tym ostatnim polu w ostatnich latach był widoczny bardzo szybki postęp. Także od pewnego czasu dość otwarcie mówi się wśród ekspertów o tym, że Chińczycy na polu rozwoju maszyn generacji szóstej mogli wyprzedzić nawet Amerykanów, co budzi niejakie zaniepokojenie wśród bardzo wielu ekspertów i komentatorów. Oprócz naruszenia przestrzeni powietrznej Tajwanu i olbrzymich ćwiczeń, w których uczestniczyło co najmniej kilkaset różnorodnych samolotów wojskowych, także inne działania podejmowane przez Chińczyków z kontynentu mogą, choć oczywiście nie muszą stanowić zapowiedź eskalacji konfliktu o Tajwan. Zacznijmy jednak od wydarzeń pozornie nic nieznaczących i niezwiązanych z tymi wydarzeniami. Pod wpływem doświadczeń zgromadzonych przez Rosjan i przez Ukraińców w trakcie trwającej obecnie wojny na Ukrainie, Chińczycy mieli w pewnym momencie dojść do wniosku, że wykorzystanie śmigłowców na współczesnym polu walki nie ma sensu. Są one bowiem bardzo narażone na ostrzał z ziemi. I takie wnioski pojawiały się, jeśli chodzi o chińskie siły zbrojne, już od pewnego czasu. Tymczasem musimy przenieść się do Wenezueli i do ostatniego ataku przeprowadzonego na prezydenta tego kraju przez Stany Zjednoczone, w wyniku którego doszło do porwania Nicolasa Maduro oraz jego małżonki. Amerykanie, dokonując tego aktu, pogwałcili podstawy prawa międzynarodowego. Działania te zostały przeprowadzone z wykorzystaniem śmigłowców desantowych, oczywiście odpowiednio przystosowanych do przeprowadzenia takich działań. Dużą rolę w realizacji wspomnianego porwania prezydenta Maduro odegrały również oddziały specjalne. Tutaj musimy wspomnieć o Delta Force. Tymczasem kilka dni po zakończeniu dużych ćwiczeń realizowanych przez siły powietrzne Chińskiej Armii Ludowo-Wyzwoleńczej, jak również marynarki wojennej Chińskiej Armii Ludowo-Wyzwoleńczej w Chinach, zorganizowane zostały kolejne duże ćwiczenia, w których uczestniczyły chińskie jednostki specjalne oraz nowa odmiana śmigłowca Z dwadzieścia.
Sam śmigłowiec Z dwadzieścia jest bardzo mocno inspirowany amerykańskimi śmigłowcami Black Hawk, które w pewnym momencie pojawiły się w Chinach, oczywiście w odmianie cywilnej. Osobny materiał o śmigłowcu Z dwadzieścia znajdziecie Państwo oczywiście na kanale. Natomiast chińskie oddziały specjalne trenowały w trakcie kolejnych ćwiczeń szybkie przemieszczanie się z wykorzystaniem śmigłowców, w tym także desanty. W manewrach tych uczestniczyli żołnierze wchodzący w skład siedemdziesiątej piątej Grupy Armijnej, rozlokowanej głównie na terenie chińskiej prowincji Yunnan. Yunnan położony jest około tysiąca pięciuset kilometrów od tego odcinku wybrzeża, z którego najprawdopodobniej wyszłyby pierwsze chińskie jednostki przeznaczone do przeprowadzenia operacji desantowej na Tajwanie. Ale musimy pamiętać, że w dzisiejszych czasach przerzucenie kilku brygad na takie odległości, zwłaszcza w warunkach rozbudowanej chińskiej infrastruktury transportowej, mogłoby odbyć się praktycznie niepostrzeżenie dla postronnego obserwatora. Ćwiczenia z wykorzystaniem śmigłowców były realizowane głównie przez personel sto dwudziestej pierwszej Brygady Desantowej. Działania były prowadzone z wykorzystaniem dwóch typów śmigłowców Z dwadzieścia, tutaj trzeba wspomnieć o odmianie podstawowej, jak również w zmodernizowanej odmianie przystosowanej do potrzeb oddziałów specjalnych, która jest w stanie pełnić także rolę śmigłowca uderzeniowego. Ponadto trenowano także osłonę miejsca lądowania, które było zabezpieczone przez lżejsze śmigłowce szturmowe Z dziesięć. Także o tych maszynach pojawił się na kanale osobny materiał, który na pewno znajdziecie Państwo, jeżeli wejdziecie w wyszukiwarkę. Takie treningi mogą być spowodowane jednak nie tylko przygotowaniami wojsk chińskich do przeprowadzenia desantu na Tajwan, ale także koniecznością prowadzenia operacji specjalnych na terenie Himalajów oraz zwalczaniem zagrożenia terrorystycznego Xinjiang. Na terenie tej ostatniej prowincji szeroko rozumiany świat islamu nadal bardzo otwarcie wspiera dżihadystyczne grupy bojowników. Natomiast Z dwadzieścia jest sprzętem bardzo nowoczesnym, który jakiś czas temu był już, jak wspomniałem, omawiany na kanale. Jednakże nie możemy zapominać o tym, że jest to maszyna wzorowana na amerykańskich śmigłowcach U H sześćdziesiąt Black Hawk, które zostały wykorzystane podczas ostatnich działań z udziałem oddziału Delta Force. Chińczycy poszli zresztą o kilka kroków dalej, jeśli chodzi o pracę nad Z dwadzieścia i przystosowali te maszyny do prowadzenia operacji specjalnych. Maszyna w nowej odmianie otrzymała oznaczenie Z dwadzieścia T i posiada zdolność do przerzucania pododdziałów piechoty liczących do dwudziestu żołnierzy, a także możliwość przenoszenia bardzo wielu środków ogniowych. Jeden z projektantów odpowiedzialnych za stworzenie tej odmiany śmigłowca Z dwadzieścia, Zhu Minfeng, powiedział, że maszyna ta została zaprojektowana do prowadzenia desantu w warunkach bojowych w obszarach górskich, zalesionych i miejskich, a także, że nowy śmigłowiec wykorzystywany przez Chińczyków jest w stanie przeciwdziałać zagrożeniom naziemnym i powietrznym w regionach równinnych, na płaskowyżach oraz zapewniać skuteczne wsparcie ogniowe oddziałom lądowym. Stwierdził on także, że jeżeli plan działań bojowych przewiduje tylko przeprowadzenie zadania uderzeniowego, to śmigłowiec szturmowy Z dziesięć jest optymalnym wyborem. Natomiast jeśli zachodzi potrzeba połączenia operacji uderzeniowej z operacją desantową, to śmigłowiec Z dwadzieścia T jest maszyną, która łączy możliwości transportowe z możliwościami realizacji zadań uderzeniowych powietrze-ziemia. Projektant stwierdził jednocześnie, że Z dwadzieścia T jest maszyną wielofunkcyjną. Jednakże oprócz ćwiczeń z wykorzystaniem śmigłowców wielozadaniowych, które w przypadku ewentualnego konfliktu na Tajwanie prawie na pewno zostaną wykorzystane na dużą skalę, w ostatnich dniach wydarzyło się znacznie więcej. Kolejnym bardzo niepokojącym z punktu widzenia rozwoju sytuacji w rejonie Tajwanu doniesieniem jest informacja o kolejnej akcji przeprowadzonej przez chińskie bombowce strategiczne, których działania doprowadziły do postawienia w stan podwyższonej gotowości japońskie siły powietrzne samoobrony, które w ostatnich tygodniach w związku z rosnącą aktywnością marynarki wojennej chińskiej Armii Ludowo-Wyzwoleńczej dokonały rozmieszczenia dwóch dywizjonów wyposażonych w samoloty wielozadaniowe Mitsubishi F dwa. Bardzo mocno samoloty Mitsubishi F dwa wzorowane są na amerykańskich samolotach F szesnaście i obecnie szósty i ósmy dywizjon Sił Powietrznych Samoobrony Japonii działa z lotniska cywilnego Tsuiki. Od pewnego czasu, o czym informowałem w sto piętnastym numerze lotniczego przeglądu tygodnia, personel obu dywizjonów bazujących na cywilnym lotnisku Tsuiki, a bazującym na cywilnym lotnisku, ponieważ w ramach sił powietrznych samoobrony nie ma możliwości stworzenia baz lotniczych, wynika to z zapisów konstytucyjnych i przepisów dotyczących organizacji japońskich sił samoobrony, Prowadzone są właśnie z tego lotniska bardzo aktywne ćwiczenia z wykorzystaniem pocisków przeciwokrętowych A S M dwa, które prawie na pewno zostałyby wykorzystane przez Japończyków w ramach wsparcia dla sił powietrznych Tajwanu w odpieraniu ewentualnej chińskiej inwazji. Jednakże Japończycy są też już na tym etapie związani tym, że nie będą mogli przyjść Tajwanowi na większą skalę z pomocą. Pokazały to zaś ostatnie wydarzenia związane z chińskim lotniskowcem. Otóż cały zespół chińskich okrętów, złożony z niszczycieli rakietowych oraz lotniskowca, prowadził uzgodnione wcześniej ćwiczenia na wodach międzynarodowych na początku grudnia. W trakcie ćwiczeń, według Japończyków, zespół oraz samoloty wchodzące w skład grupy pokładowej chińskiego lotniskowca miały zbliżyć się do granicy wód terytorialnych Japonii, niedaleko Okinawy. W ostatnich dniach mogliśmy obserwować ciąg dalszy tych wydarzeń. Okazało się bowiem, że prawdziwą panikę w Japonii i Korei Południowej wywołało przeprowadzenie wspólnego przelotu przez chińskie i rosyjskie bombowce strategiczne, którym towarzyszyła eskorta złożona z samolotów wielozadaniowych generacji czwartej. Zarówno Japonia, jak również Korea bardzo nerwowo reagują na każdorazowy przelot chińskich samolotów bombowych nad międzynarodową przestrzenią powietrzną, a już zwłaszcza nad wodami międzynarodowymi, więc w ostatnich dniach Pekin zrobił sobie z takich lotów bardzo wygodną metodę nacisku i psucia humoru swoim sąsiadom w regionie. W ostatnich dniach rozmieszczone w bazie Tsuiki samoloty Mitsubishi F dwa co najmniej kilkukrotnie zostały poderwane przez Japończyków w trybie alarmowym. Zwiększono poziom gotowości do prowadzenia działań bojowych, a wszystko to w związku z działaniami prowadzonymi przez chińskie bombowce H sześć K, które doczekały się już kilku skrótowych omówień na kanale. Pozwolę więc sobie dzisiaj nie przywoływać tematu tego z jednej strony nobliwego już starca, jakim jest bombowiec H sześć K, natomiast przelot niewielkiej formacji złożonej z kilku chińskich bombowców, samolotów eskortowych i maszyn wywiadowczych. W tej roli wystąpił samolot transportowy Shaanxi Y sześć, przystosowany do roli maszyny rozpoznawczej, albo jak kto woli maszyny wywiadowczej, doprowadziły do reakcji po stronie japońskiej, którą można by porównać do tego, co dzieje się, jak piorun uderzy w plantację szczypiorku. Totalny Armagedon. Otóż w związku z przelotem chińskiego zespołu pomiędzy wyspą Okinawa a wyspą Miyako na początku stycznia bieżącego roku doszło nie tylko do poderwania w powietrze japońskich myśliwców, nie tylko do zwiększenia poziomu gotowości bojowej w japońskich jednostkach wojskowych, ale także do wydania kilku bardzo niepokojących raportów dotyczących wydarzeń z początku grudnia, które ujrzały światło dzienne i trafiły w ręce dziennikarzy, którzy zaś puścili je w obieg. Raporty te są bardzo niepokojące i dowodzą tego, że Japończycy nie są w stanie prowadzić równorzędnych walk powietrznych z samolotami należącymi do grup pokładowych chińskich lotniskowców. Nie wierzycie? To posłuchajcie. Otóż podczas ostatniego incydentu z udziałem chińskich samolotów pokładowych J piętnaście B okazało się, że japońskie samoloty wielozadaniowe F piętnaście J nie należą już do grona najostrzejszych kredek w piórniku. Zanim jednak w komentarzach pod tym filmem zacznie pojawiać się gniewne pohukiwanie, to trzeba powiedzieć kilka słów na temat faktów. Podczas niedawnego przechwycenia japońskich F piętnaście J, które zostały poderwane przez Japończyków w związku z pojawieniem się w pobliżu Okinawy chińskiego zespołu okrętów wojennych, wyszło na jaw, że załogi japońskich samolotów F piętnaście J nie wiedziały o tym, że są namierzane przez chińskie samoloty pokładowe J piętnaście B, aż do momentu, gdy na pokładzie jednego z F piętnaście J nie zapaliło się ostrzeżenie o tym, że samolot został namierzony i opromieniowany wiązką radarową, a na ten konkretny samolot naprowadzają się pociski podwieszone jeszcze pod skrzydłami J piętnaście B z chińskimi znakami, które mogą zostać w każdej chwili odpalone. Japońskie samoloty mogą być więc namierzane przez radary pokładowe chińskich samolotów z odległości około stu siedemdziesięciu kilometrów już teraz, natomiast Japończycy latający na F piętnaście J są w stanie śledzić ruchy samolotów J piętnaście B należących do grup pokładowych chińskich lotniskowców z odległości tylko stu kilometrów. Było to zdaniem wielu analityków otrzeźwiające przebudzenie dla japońskich władz wojskowych, które zdały sobie sprawę, że poza F trzydzieści pięć, który ma duże problemy z dostępnością, praktycznie Japonia na dzień dzisiejszy nie posiada samolotów zdolnych do prowadzenia walk powietrznych z Chińczykami. Jednocześnie samoloty F trzydzieści pięć wykorzystywane przez Japonię są nadal pozbawione oprogramowania przeznaczonego dla odmiany Block cztery. Nadal nie możemy zapominać, że chińską flotę samolotów wielozadaniowych generacji piątej można obecnie porównywać tylko z siłami powietrznymi Stanów Zjednoczonych. Nie możemy także zapominać, że Stany Zjednoczone, jeśli chodzi o testy samolotów następnej generacji, ich, to znaczy amerykański F czterdzieści siedem, zdaniem części analityków jest opóźniony względem chińskich projektów o co najmniej trzy cztery lata.
No więc wszystko to stanowi element narastającej z jednej strony projekcji siły ze strony Chin w rejonie Pacyfiku, a z drugiej strony stanowi to zapowiedź jakichś działań. Najprawdopodobniej, jeżeli Chiny w przyszłości, niedalekiej przyszłości, będą chciały stanąć do walki ze Stanami Zjednoczonymi o prymat w regionie Pacyfiku, to ich pierwszym krokiem, żeby pokazać, że to Chiny będą nowym rozdającym wszystkie karty, nowym szeryfem w rejonie Pacyfiku, będzie opanowanie Tajwanu, którego przejęcie jest dla Pekinu kwestią nie tylko prestiżową, ale też pewnym sprawdzianem. Czy jednak Tajwan będzie w stanie się przed chińskim atakiem obronić? Jest to obecnie bardzo wątpliwe. Dlaczego? Ano dlatego, że głównym wzmocnieniem dla sił powietrznych Tajwanu, przynajmniej jeśli chodzi o najbliższe plany zakupowe, mają być samoloty Rafale, które podczas ostatniego konfliktu w Azji nie spisały się najlepiej i podczas walk powietrznych z pakistańskimi samolotami J dziesięć C E wyposażonymi w pociski powietrze-powietrze P L dziesięć Rafale raczej się nie popisały. Oprócz tego Tajwan ma otrzymać także dostawy samolotów wielozadaniowych F szesnaście w wariancie blok siedemdziesiąt siedemdziesiąt dwa, które póki co nie idą zbyt dobrze, mowa o dostawach. Więc flota Tajwanu, nie licząc kilku mniej znaczących krajowych konstrukcji, które są bardzo ciekawe i które również zostały kilkukrotnie przywołane na kanale, pod względem wykorzystywanych maszyn przypomina raczej siły powietrzne Ukrainy, gdyż również opiera się na starszych odmianach samolotów F szesnaście oraz Mirażach dwa tysiące. Jednym słowem zapowiada się dość jednostronne widowisko, chociaż tego, jak pokazała wojna na Ukrainie, nigdy nie można być do końca pewnym. Jak widać, Chiny, podobnie jak Stany Zjednoczone przed agresją na Wenezuelę, zwiększają swoją obecność w regionie, wykorzystując do tego między innymi flotę bombowców strategicznych. Warto wspomnieć o tym, że już kilka miesięcy temu, bodajże we wrześniu, na kanale Balszoi, jako jednym z nielicznych polskich mediów pojawiały się informacje i przypuszczenia odnośnie tego, że planowany jest jakiś atak na Wenezuelę ze strony Stanów Zjednoczonych, a wszystko w związku z rozmieszczeniem przez Stany Zjednoczone na Karaibach samolotów B pięćdziesiąt dwa. Czy Chiny zdecydują się na przeprowadzenie operacji desantowej na Tajwan? I kiedy to nastąpi? Tego oczywiście nie wiem, bo niestety nikt do mnie z Pekinu nie dzwoni i nie podaje mi, jakie ma plany na jutrzejszy poranek albo dzisiejszy wieczór, ale istnieje bardzo wiele przesłanek sugerujących, że Pekin jest gotowy sprawdzić, jaka jest dzisiaj pogoda w Tajpej.
I nie zrobi tego, włączając serwis Meteo w telewizji. Dzisiaj z mojej strony to już wszystko. Zapraszam Państwa do wspierania kanału. Można to zrobić na kilka różnych sposobów, za pośrednictwem YouTube'a, Patronite'a oraz wirtualnej kawy. Zachęcam także do wsparcia zbiórki na budowę pełnowymiarowej repliki samolotu R W D sześć oraz zakup silnika dla tej pełnowymiarowej repliki. Link oczywiście w opisie. Lista widzów wspierających widoczna na ekranie za moimi plecami. Wszystkiego dobrego, cześć i czołem dla Państwa.